Poranne pytania Radia Olsztyn, Andrzej Piedziewicz, witam Państwa. Naszym gościem jest dziś Gabriela Ostołowska, członkini Warmińsko-Mazurskiego Zarządu Okręgowego Partii Razem. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, witam państwa.
Polska z atomu, krzemu i stali, ale za to bez Senatu. Mieliście teraz w weekend kongres programowy, przyjmowaliście deklarację programową. No i na samym początku pojawiło się hasło dotyczące atomu. No wiemy, że ma być, ale jeszcze trochę na niego poczekamy. Po co to stawianie na atom, skoro i tak ma być?
Potrzebujemy w Polsce sprawiedliwej transformacji energetycznej. Musimy postawić na atom, musimy wybudować 8 bloków jądrowych, które będą wspierane przez odnawialne źródła energii. I musimy zacząć budować te bloki jądrowe już w tym momencie, bo nie mamy już czasu. Tak jak pan mówi, budowa będzie trwała bardzo długo, więc musimy za to się wziąć już w tym momencie, żeby po prostu nie przegapić tego i nie zwlekać. I musimy zadbać o sprawiedliwą transformację energetyczną, żeby też zadbać o pracowników, którzy w tym momencie pracują w konwencjonalnych źródłach energii, żeby zapewnić im etat, żeby nie stracili źródła dochodu.
Co to znaczy? Czyli żeby przebranżowili się poniekąd, tak?
Tak,
Żeby nauczyli się obsługiwać na przykład wiatraki, a nie elektrownie węglowe.
żeby zadbać też o te osoby, które byłyby stratne na odejście od paliw kopalnych.
Z takich rzeczy, które ujawniliście już z nowej deklaracji programowej, jest pomysł likwidacji Senatu.
Tak.
Nie słyszałem nigdy o czymś takim ze strony polityków Partii Razem. To jakaś nowość.
Tak, to jest nowa rzecz wpisana do naszej deklaracji programowej. Uważamy, że Senat nie jest potrzebny, ponieważ tylko wydłuża proces legislacyjny i nie ma tak naprawdę żadnej władzy tak naprawdę, bo wszystkie poprawki Senatu można odrzucić zwykłą większością, więc to jest jakby trochę polityczna emerytura dla polityków, którzy już
Ale to może lepiej nadać mu większe uprawnienia i faktycznie zachować jako tę izbę refleksji, gdzie można coś jednak poprawić, zmienić na lepsze.
jakby nie widzimy takiej potrzeby. Uważamy, że jednoizbowy parlament byłby w stanie sprostać Polsce.
Całej tej nowej deklaracji programowej jeszcze nie opublikowaliście. Na razie podaliście te rzeczy dotyczące energetyki atomowej, dotyczące pomysłu likwidacji Senatu, czy likwidacji KRUS-u na przykład. No ale co tam jeszcze będzie? Czy pani już coś może powiedzieć? Co tam jeszcze będzie w tej deklaracji programowej?
Dużo rozmawialiśmy o ochronie zdrowia i cały czas opowiadamy się za przekazaniem 8% PKB na ochronę zdrowia, ponieważ jest cały czas niedofinansowana. Dopisaliśmy też poszerzenie kompetencji dla Rzecznika Praw Pacjenta, żeby pacjenci i pacjentki czuli się bezpiecznie z poszanowaniem swojej prywatności, autonomii, prawa do informacji. Dodaliśmy też zapis o suplementach diety, żeby ograniczyć ich promocję i bardziej rzetelnie sprawdzać, żeby były informacje, które suplementy diety są odpowiednie i żeby też, bo na ten moment suplementy diety nie są tak naprawdę sprawdzane i chcielibyśmy też się skupić na rzetelnej medycynie, żeby chronić też prawa pacjenta w tym aspekcie, żeby chronić ich przed groźnymi praktykami, które mogą im szkodzić.
Przed szarlatanerią tak zwaną i pseudonauką, a o obronności, o tym też rozmawialiście, bo to też istotna kwestia ostatnio.
Dokładnie tak. Tak, nie mieliśmy wcześniej wpisanej obronności do deklaracji programowej. Na tym weekendowym kongresie dopisaliśmy obronność i tutaj mamy też aspekt lokalny, ponieważ nasz członek z okręgu warmińsko-mazurskiego Marcin Gulczyński jest współkoordynatorem Koła Obronności, więc pracował nad tym punktem deklaracji. I przede wszystkim uważamy, że bezpieczeństwo to ochrona ludności cywilnej, więc przede wszystkim chcielibyśmy skupić się na budowie schronów, bo w tym momencie ochrona cywilna jest w ruinie, nie mamy tych schronów, a te, które są, tak naprawdę nie nadają się i nie pomogłyby nam w razie ewentualnego konfliktu, więc chcielibyśmy budować nowe schrony przede wszystkim.
A propos budownictwa, przed weekendem jeszcze wasi parlamentarzyści prezentowali projekt tak zwanego podatku antyspekulacyjnego, czyli podatku od trzeciego posiadanego przez albo osobę fizyczną, albo jakąś instytucję mieszkania. No jak mówili, to ma ograniczyć inwestycyjne kupowanie mieszkań. Ale pani zdaniem nowy podatek faktycznie coś zmieni na tym rynku?
Myślę, że tak. Oczywiście, że tak.
No ale to nie jest trochę szukanie takich rozwiązań na zasadzie chwytajmy się wszystkiego?
Wie pan, mieszkań brakuje. Młodzi ludzie żyją w często dramatycznych warunkach, bo nie stać ich na mieszkanie. Żyją w jakiejś patodeweloperce, w mikrokawalerkach, ponieważ nie stać ich na nic innego, a spekulanci mieszkaniowi gromadzą mieszkania jako kapitał i naprawdę trzeba to ukrócić. I myślę, że podatek antyspekulacyjny jest dobrą metodą na to, żeby uwolnić mieszkania i także obniżyć ich ceny, żeby młodzi ludzie mieli gdzie mieszkać po prostu i żeby mieszkania służyły do tego, do czego powinny służyć, czyli do mieszkania.
Z tego co pamiętam, kiedy politycy partii Razem w ostatnich latach wypowiadali się o mieszkalnictwie, to jednak głównie wybrzmiewał taki wątek: budujmy tanie mieszkania na wynajem. Odchodzicie od tego pomysłu?
Nie, nie odchodzimy od tego pomysłu. To dalej jest w naszej deklaracji programowej, dalej będziemy o tym mówić. Cały czas opowiadamy się za budową mieszkań na tani wynajem. Chcemy na to przeznaczyć rocznie 1% PKB, ale trzeba też innych rozwiązań.
No dobrze, to teraz przejdźmy do spraw czysto politycznych. Co z panią poseł Pauliną Matysiak? W partii Razem podobno macie do niej żal, że trochę za bardzo współpracuje z Prawem i Sprawiedliwością. Przed weekendem były takie zapowiedzi, że może na kongresie zajmiecie się formalnie jej sprawą. No to jak to będzie? Zostanie wyrzucona z partii Razem?
Jeśli chodzi o Paulinę Matysiak, no to na ten moment jest członkinią partii Razem.
I ona mówi, że sama jej nie opuści.
Ona mówi, że sama jej nie opuści, więc w tym momencie cały czas jest członkinią partii Razem. Ja też nie jestem ani Pauliną Matysiak, ani zarządem krajowym, więc nie mogę się wypowiadać do końca na ten temat. Decyzje jakieś na pewno zostaną podjęte i wtedy opinia publiczna zostanie poinformowana.
Ale na kongresie żadnych nie podejmowaliście.
Czekamy cały czas na decyzje odpowiednich organów i wtedy na pewno wszystko podamy do informacji.
No dobrze, wasi ludzie krytykują Paulinę Matysiak za współpracę z PiS-em, natomiast no, całe koło parlamentarne partii Razem zostało skrytykowane również za współpracę z PiS-em. Przy okazji głosowania nad uchyleniem immunitetu Zbigniewa Ziobry. Sprawa dotyczyła jednego głosowania, w którym Sejm miałby zgodzić się na ewentualne tymczasowe aresztowanie Zbigniewa Ziobry. Tutaj wasi posłowie po prostu nie wzięli udziału w głosowaniu. Czemu?
Tak, nie wzięli udziału w głosowaniu, ale nie powiedziałabym, nie nazwałabym tego współpracą z Prawem i Sprawiedliwością, ponieważ my uważamy, że zarzuty wobec Ziobry są poważne i wymagają rzetelnego wyjaśnienia, ale też nie chcemy się bawić w tę przepychankę między Platformą a PiS-em, nie chcemy brać w tym udziału. Odrzucamy bagatelizowanie tych oskarżeń, dlatego nasi posłowie głosowali za uchyleniem immunitetu i to trzeba podkreślić. Ale mamy wątpliwości, czy głosowanie tymczasowego aresztowania na tym etapie jest potrzebne. Też wypowiedzi posłów z Koalicji Obywatelskiej budzą wątpliwości, czy to nie jest jakaś tylko polityczna zemsta i zakrywanie ważnych tematów, takich właśnie jak ochrona zdrowia czy mieszkalnictwo, bo naprawdę możemy zająć się prawdziwym poprawieniem jakości życia Polek i Polaków, a nie cały czas tą wieczną przepychanką, która do niczego nie prowadzi.
Pani mówi o przepychance, natomiast politycy koalicji rządzącej czasami mówią, że no, wy będąc w opozycji jednocześnie wspieracie PiS, bo przypomnijmy, że niedawno minął rok od momentu, kiedy partia Razem opuściła klub parlamentarny Lewicy, czyli już całkowicie wyszliście z koalicji rządzącej. Jak wam minął ten rok w opozycji? To przydało się do czegoś, czy jednak całkowicie już straciliście wpływ na rządzących w Polsce?
Uważam, że decyzja z zeszłorocznego kongresu była najlepszą decyzją, jaką mogliśmy podjąć. Naprawdę jesteśmy samodzielni, jesteśmy autentyczni, możemy mówić swoim głosem,
Ale nie macie żadnego wpływu na władzę.
ale nasze tematy, które nasi posłowie, czy my jako osoby członkowskie partii Razem wywołujemy, są w dyskusji publicznej i są dyskutowane, więc mimo że jest nas niewielu, to cały czas napędzamy tę narrację i mówi się o nas, więc nie jesteśmy na pewno cicho i nie nazwałabym tego brakiem wpływu na rządzenie, ale też nie musimy tłumaczyć się za decyzję rządu.
Kampania Adriana Zandberga była naprawdę wielkim sukcesem, bo ruszaliśmy od 0,5% poparcia w sondażach, a skończyliśmy z pierwszym milionem wyborców. Mamy naprawdę mnóstwo nowych osób, które przyszło do Partii Razem. To są tysiące nowych osób członkowskich, które chcą z nami pracować. Lokalnie też jesteśmy znacznie większym okręgiem niż byliśmy przed wyborami. Także naprawdę to była najlepsza decyzja, jaką mogliśmy podjąć i w końcu jesteśmy autentyczni, nie jesteśmy lojalni wobec naszych wyborców i jestem naprawdę dumna z tego, co zrobiliśmy na kongresie rok temu.
Czyli bardziej opłaca się być w opozycji niż w koalicji rządzącej.
No jeżeli koalicja działa tak, jak działa, no to niestety nie chcielibyśmy się podpisywać pod tym, co robi rząd.
Trochę łatwiej jest. Gabriela Ostołowska, członkini Warmińsko-Mazurskiego Zarządu Okręgowego Partii Razem, była gościem porannych pytań Radia Olsztyn. Bardzo pani dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.